Kiedy dasz magmie lub Blaze'owi miksturę oddychania pod wodą, to on nie będzie otrzymywał obrażeń od wody.
Gdy lewitujesz i użyjesz elytry, to efekt lewitacji przestanie działać. Wersja 1.15.2.
Jeśli położysz się spać 13 dnia do czarnego łóżka, to zaatakuje cię Boogeyman. Siema, siema, witam was w tę piękną niedzielę i jak co niedzielę, o jest Goti, ale witamy was w Pogromcach Mitów.
Hello!
No i słuchajcie, dzisiaj przed nami 12 kolejnych mitów. Dlaczego 12? Bo mówiliście 28 tysięcy łapek, więc ciągle wam brakuje do kolejnego poziomu. Nie, no to normalnie niedługo będzie memem, że brakuje dosłownie 1000 łapek albo 2000 łapek, ale w takim razie dajcie teraz czadu, 30 tysięcy łapek wbijamy.
2000.
Możecie wbić oczywiście na mój kanał vlogowy, na którym dzisiaj bijemy 100 tysięcy subskrypcji i na dzisiejszym dniu na że mamy wbić 800 tysięcy subskrypcji na tym kanale, więc zróbmy dwa duże wbicia dzisiaj, więc wbijmy tam 100 tysięcy, tutaj 800 tysięcy, a zrobimy 800 tysięcy wbijane na streamie, więc jeśli damy radę, no to dawajcie, dawajcie czadu, to ja odpalę dzisiejszy streama, ale nie ma co przedłużać, tylko lecimy w takim razie z pierwszym mitem.
Będzie przycisk.
Poprawka mitu o próżni. Musisz spadać tak, żebyś ginął i podczas spadania musisz kliknąć F5. Wersja oczywiście 1.12.2. Dobra, więc w takim razie nara Goti. Dobra Goti, jestem już na 1.12.2, więc odpalam tutaj tryb kreatywny, tworzymy świat. I zobaczmy w takim razie, jak to wszystko w trakcie tworzenia świata możecie zostawić oczywiście łapkę w górę i subskrypcję 800 tysięcy dzisiaj. No, ambitnie powiem wam. No dobra, w takim razie... Co? Co, stary?
A to jest tak, że to spada się i po F5 coś widać, czy jakoś tak?
No właśnie, zobaczymy, więc
A tylko na 1.12 to działa?
ma być pojedyncze, tak. Podobno na 1.12.2 tylko zobaczymy, bo tam było coś takiego, że po prostu zobaczymy, dlaczego jest czarno. Więc zaraz się to dowiemy. Ach...
A ja też to tutaj sprawdzę.
Ja jestem niewidzialny, stary, totalnie. A, jest obok mnie taka czarna ta, popatrzcie, widzicie? Nie wiem, czy to widzicie, ale jakby dookoła mnie jest takie czarne coś. O, teraz na ekranie to widać. I to jest tylko dookoła mnie, więc to jest coś mega dziwnego, więc spadam po prostu i coś takiego dookoła mnie się tworzy.
Wytych.
No i ej, to jest mega dziwne, dlaczego tak się dzieje?
A ja zginąłem.
Ale ej, ja też zginąłem w końcu.
<laughs>
Ale u ciebie nie było widać takiej czarnej jakby obramówki dookoła. Nie czarnej obramówki, tylko takiego sześcianu jakby.
Nie, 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 nie.
Więc no chyba...
Nie, był tylko taki cień jakby.
No właśnie coś takiego wygląda. Takie też cieni, więc nie wiem do końca, jak to stwierdzić. Ale no możemy faktycznie potwierdzić ten mit, że niby wiemy, dlaczego jest czarno pod tym, bo <laughs> jesteśmy w takim sześcianie. No powiedzmy, że możemy tak to w takim razie zaliczyć. I popatrzcie, bo faktycznie, bo wtedy... Aha, no bo na F1 wtedy mamy ciemno, ale normalnie jest wszędzie jasno, więc tak to działa. Czy ja nie znajdę dziury, której byłem spadałem wcześniej, tylko muszę znowu kopać w dół. Okej, dobra, czyli teraz tak. I popatrzcie, że jak patrzymy tak, to jest ciągle czarno, ale na F1 jest po prostu gdzieś...
Może to jakiś bug.
O lol, jak widzicie, wszędzie widać, a tak normalnie nie widać tego jasnego. Dopiero tylko na F5 widać, a to dlatego jest tak czarno, że się tworzy dookoła nas ten sześcian. Więc no co, w takim razie mit powiedzmy, że potwierdzony i wracamy na 1.15.2 do kolejnego mitu. Mit numer 2.
Blok siana ma taką samą teksturę jak blok trawy, tylko że innym kolorem. Pewnie nie będę w ODC.
Dobra, to ja w takim razie mam blok Trawy, bardzo trudno go było znaleźć. No i w takim razie jeszcze blok siana, więc hej bale.
Trawy i siano, tak?
Dobra, i sprawdźmy w takim razie, kładziemy to dookoła siebie. No i teraz tak, oj, ale nie wydaje mi się, czekaj.
Ej, no. Tak.
Tutaj jest jasne, patrz, tutaj 3 na 2 jest jasne, a tutaj 3 na 2 nie jest jasne.
Ale...
Chyba że jest odwrócone, czekaj.
Ej, no, ale tutaj jest nawet, czekaj.
3 na 2. Nie, no to chyba jest trochę inaczej jednak rozstawione.
Troszeczkę.
Czekaj, jak postawię w tym samym miejscu. Nie, to patrzcie. Tutaj patrzę na ten piksel, który teraz wskazuje wskaźnikiem. On jest jasny, a na tym jest ciemny, widzicie? Dokładnie. Dopiero blok obok jest, więc jeszcze jakiś jeden. Tutaj jest jasny piksel.
A tutaj jest na przykład dobrze, patrz, to jest jasny, to jest ciemny, ciemny i tutaj też jest wokół ciemny.
Gdzie? No stary, nie jest.
A tutaj w rogach.
Tutaj może tak, ale nie w każdym rogu, stary, więc to jest po prostu inna mieszanka.
No.
Podejrzewam, że...
To jest po prostu takie mieszanie kolorów po prostu było.
A czy blok się... Nie, one się... Ej, nie, patrz, one się różnią. W każdym innym miejscu się różnią. Popatrz, że tutaj inaczej wygląda blok trawy.
Ej,
Tutaj też wygląda blok trawy inaczej.
ej no, bo wytyfy.
W każdym miejscu ten blok trawy wygląda inaczej, o lol. Takie rzeczy zauważę.
Może to coś, co ileś kratek to inaczej wygląda.
Stary, czekaj, jeszcze raz. Tutaj sprawdźmy, czy gdzieś się powtórzy ten sam schemat, czyli... Ale ej, nie, bo blok siana wygląda wszędzie tak samo. Blok siana zawsze jest taki sam.
Tak samo.
Tak, blok siana jest zawsze taki sam.
No.
Więc sprawdźmy, czy znajdziemy blok trawy, który odpowiada temu. Czyli to jest taki z Tetrisa, taki znaczek. I sprawdźmy, czy gdziekolwiek go znajdziemy idealnie w tym miejscu, żeby to gdzieś potwierdzić w jakikolwiek sposób.
O, tutaj jest,
Właśnie, ja jeszcze też tego nie widzę.
tutaj jest taki sam, tutaj.
Poka.
A tutaj jest takie ciemne i tutaj jest takie ciemne.
No tak, te dwa się mogą tutaj akurat powtarzać.
No te dwa są takie same.
Te dwa, ale chodzi mi, żeby się powtarzało jak blok tego, siana, stary.
A.
A nie znajdziemy chyba takiego samego odpowiednika. Nie widzę tego Tetrisa bloczka idealnie w tym samym miejscu na żadnym z położonych traw, więc
Jedynie ten o jest podobny, do tego siana.
wydaje mi się, stary, że nie ma jednak tego wszystkiego. Więc w takim razie, no, faktycznie bardzo, bardzo przypomina siebie, ale według mnie mit jest obalony, dlatego że no, teksturka jest trochę zmieniona. Po prostu myślę, że tutaj jest takie coś jak noise po prostu i został nałożony tutaj taki sam efekt po prostu noise'a, czyli szumów.
No.
No i dzięki temu po prostu jest to wygenerowane automatycznie, przez co nie musieli tych tekstur rysować blok po bloku, tylko to jest po prostu wygenerowane. Więc no co, w takim razie mit obalamy, no i czas na trzeci micior. Gdy wrzucisz rybę upieczoną do wody i w tym samym momencie inny item, to ten inny item wypłynie szybciej z wody niż ta upieczona ryba. Pozdrowisz mnie i jak będzie Yoshi, to... No Yoshiego nie ma, jest Gozi.
<laughs> Mogę pozdrowić.
No ale... Nie no, nie...
<laughs>
Nie pozdrawiam, stary, bo Yoshi miał być. <laughs> Dobra, ale upieczona ryba, więc w takim razie musimy, stary, wyrzucić to naraz. Więc w takim razie...
A byle jaka ryba, czy tego?
Stary, upieczona jest napisana, więc sprawdzimy to na dwóch upieczonych rybkach. Czyli mam kuket salmon i... Nie wiem, które są, to jest chyba jakiś... No, nie mam pojęcia, co tam.
Ket kot.
Ale dobra, w takim razie dajemy sobie tutaj glass i musimy stać na jednej wielkości, więc ja stoję powiedzmy na tym bloku, ty na tamtym i bądźmy pewni, czy na pewno jest taka sama grubość tego, czyli musimy tak, jak wyrzucimy w tym miejscu, to na pewno będzie dobrze. Tylko na raz musimy to zrobić. Masz dirta?
Mhm.
I tak patrz idealnie pod siebie, tak? Patrzysz idealnie pod siebie. Uwaga, 3, 2, 1, start. O, ja rzuciłem trochę wcześniej.
Troszeczkę. Mhm.
Rzuciłem wcześniej, ale ryba...
Ej, mi się ej, ale...
Ej!
Ej, ale trochę szybciej chyba.
On przyspiesza?
No. A ryba tak jakby ciągle tym samym tempem, bo wytyfy. A...
Ale patrz, wypłynie dosłownie, nie, wypłyną tak samo.
Ona jest trochę większa, ona jest też trochę... I tak samo.
Sprawdźmy jeszcze raz to wszystko. Masz tutaj znowu tego grasa. Jeszcze raz sprawdźmy, tylko teraz postaramy się zrobić to równiej. Więc uwaga, 3, 2, 1, 1. Dobra, znowu rzuciłem trochę wcześniej.
Oj, tak...
Trochę chyba jedynie co. Ale popatrzcie, to przyspiesza, a to... Nie, bo one tak przyspieszają tak niestandardowo, popatrz.
Ej, no?
O, teraz przyspieszyło, zwolniło.
Chyba tak samo.
Przyspieszyło, zwolniło. Patrz, jak to dziwnie w ogóle wypływa.
Mi się wydaje, że tak samo.
Przyspieszyło, zwolniło. Jest idealnie tak samo. Dobra, a sprawdziłem chyba na dwóch innych rybkach, bo na początku wydaje mi się, że rzuciłem tego suma czy cokolwiek to jest.
No.
Nie mam pojęcia, <laughs> nie pamiętam nigdy nazwy ryb, ale dobra.
Suma! <laughs>
Uwaga, jeszcze raz sprawdźmy jeszcze raz z tym drugim. Uwaga, 3, 2, 1, start. Dobra, teraz było chyba idealnie nawet.
No i...
Sprawdźmy teraz, jak to wypływa.
Tak samo chyba.
Chyba tak samo. One po prostu, patrzcie, że przyspieszają. One się zatrzymują dosłownie na chwilę i jest takie wsiup.
No.
Patrzcie, o, zatrzymuje się. Przyspiesza w górę.
Już przyspiesza.
Ale wypływają, nawet teraz, nawet równo wypłynęły, więc nie wiem, nie, chyba Kasi nie będziemy sprawdzać, ale w takim razie, no co, mit jest obalony, nie ma żadnej różnicy, więc pozdrawiamy Pinky Minecraft, mimo że jeszcze jego nie ma, i lecimy z czwartym mitem.
<laughs> Chyba że Kasia. <laughs> Gdy piorun walnie w ul, to wszystkie pszczoły z niego wylecą. Łapkujcie, żeby widział.
To jest bardzo możliwe, dlatego że sprawdzaliśmy już, że ogień spowoduje, że po prostu z ulu wyskakują te wszystkie pszczoły.
Serio?
Tak, a w momencie, kiedy jest piorun, to pojawia się też ogień, więc wydaje mi się, że to jest na 100%, no bardzo, bardzo, bardzo możliwe. Więc sprawdźmy tylko, czy są jakieś pszczoły w środku. A najlepiej to po prostu <laughs> sprawdzić. Oczywiście, o, była pszczoła oczywiście tutaj. I lecimy summon i w takim razie lightning bolt.
O, dobra.
I teraz tylko w miejscu, w którym jest ten. Uwaga! O nie, one się palą wszystkie!
<laughs> A bo tego, bo ogień jest, dlatego może wychodzą.
Jest ogień, stary, dosłownie.
No.
Więc jakby, no, mi się wydawało, że to jest idealnie, jakby było wiadomo o tym.
Pokczam. <laughs> Trzeba przykrywać, gdy się gra, żeby nie wyleciały.
Ta, więc uważajcie na pioruny oczywiście, mając pszczoły. Mam nadzieję, że żadna pszczoła nam nie ucierpiała przy tym sprawdzaniu tego mita. Ale czwarty mit jest potwierdzony. No i... A, i zapomniałem ten odcinek z kamerką zrobić, ale... Redstone nie ma dolnej tekstury. Rozsyp go na szkle lub barrier bloku, a nie będzie go widać. Wersja 1.15.2. Więc jesteśmy na wersji 1.15.2. Mam szkło przy okazji z poprzedniego tego, jak stawialiśmy.
A można redstone na szkle?
Właśnie nie jestem pewien, stary, ale dam sobie barierę. Na barierze na 100% można, więc sprawdźmy w takim razie, jak to wszystko wygląda.
O lol!
Można i nie widać go faktycznie od dołu.
<laughs> Nie ma.
Więc jak chcecie ukryć swój mechanizm, to albo pod szkłem i tak dalej. I wtedy kompletnie nie widać dolnej tekstury, więc to faktycznie jest prawda i co?
PogChamp.
No i mit potwierdzony, no nie ma co tutaj przedłużać, co nie? Dobra, jazda, kolejny micior przed nami.
No. Gdy założysz dynię na głowę, endermany cię zaatakują bez patrzenia im w oczy. Albo ci ją zdejmą.
Albo, no nie wiadomo nigdy co się zdanie, ale dobra, w takim razie jesteś naszym testowym stary obiektem, więc w takim razie trzymaj tutaj, masz, ja już ci rzuciłem tutaj z Robitą.
Pumpkin.
No i survivala sobie odpal oczywiście.
O nie.
Dajmy sobie noc, time set night, okej, niech będzie, albo nawet noon dajmy, żeby był całkowicie, całkowicie, popatrzcie.
Nic nie widzę.
O, ej, noon to jest, ja jestem głupi, midnight, halo, <laughs> dobra, bo noon to jest południe przecież, jestem głupi. Dobra, uwaga, w takim razie ja jestem tutaj gotowy.
<laughs>
Halo. Ty miałeś nawet na niego nie patrzeć.
Halo, Enderman. Halo.
Ale czy on ci zdejmie to w ogóle?
Nie patrzeć. Halo. Halo.
A patrz na niego.
Enderman. Halo. <laughs> Mnie nawet tak nie widzi.
Ale masz survival? Masz.
<laughs> Mam.
A zdejmij.
A nie opisu. Co jest?
Nie, Shulker cię uderzył. Halo, zostaw Shulker, głupi.
<laughs> Halo, Shulker, uspokój się.
Shulker teraz cię uderzył i lewitacja.
Shulker, przestań.
A to nie w tym micie, w kolejnym dziś będzie sprawdzanie tego.
Czekaj.
No ja.
Bez tego? Bez tego? O, patrz, bez tego leci.
Oj, chyba się wkurzył, stary. A załóż teraz. Może cię nie rozpozna.
Ej, ale gdy mam dynię, to...
A załóż, może cię nie rozpozna. Halo, załóż na głowę.
Ej, ale pa, gdy mam dynię, to nie widzi.
Ale załóż dynię, nie masz dyni na głowie.
No mam!
Nie masz!
Mam! <laughs> No mam!
Jak to? Nie masz. Załóż, nie masz!
Mam dynię!
No nie masz założonej, no widzę przecież, że nie masz!
Mam dynię!
No nie masz, stary, załóż!
No wyleciałem.
Nie miałeś na głowie dyni, stary, nie miałeś!
No mam, patrz, patrz, patrz. Mam, patrz.
Creeper!
O nie.
Ja nie wierzę.
<laughs> No mam, patrz, mam, patrz.
Teraz masz, no teraz masz.
O.
A weź zdejmij jeszcze raz i załóż. Ale
Ona chroni, może ona chroni tak jakby, że jakby nie widać. O, patrz, w ogóle nie atakuje.
no atakuje cię już, załóż szybko, załóż.
Założyłem.
No i co, zacznie, będzie bił? Będzie, tak, już cię teraz.
Bije, bije.
No teraz już masz założoną. Dobra, czyli w takim razie możemy jeszcze czekać, czy on ci ją zdejmie.
Mnie zabije prędzej.
Ale to może dam ci jakiś efekt, stary.
<laughs> Pająk mnie zabił.
Pa. Czekaj, dam ci jakiś efekt takiego, stary, żebyś był mega, mega wytrzymały. To resistance w takim razie na bardzo długi okres i dajmy sobie 150, stary. Powinieneś...
Ej, tego pająka trzeba zabić.
Zobacz, czy on ci to w ogóle coś zadaje, obrażenia.
Gdzie on jest?
No czekaj, pająk.
<laughs>
Zadaje ci jakieś obrażenia, czy nie? Ale nie ruszaj się, no!
Pająk? Pająk nie, pająk nie.
No a dobra, to teraz sprawdź w takim razie.
O.
Co ty zrobiłeś? Uderzyłeś go ręką?
<laughs> No.
Ja nie wierzę. Dobra, czekaj, czekaj. Sprawdźmy większą ilość tego, endermanów. I teraz zdejmij głowę i załóż później... Znaczy, czy oni ci zdejmą w końcu tą maskę? Halo. Zabijesz mu ten... Zdjęli ci?
No chodźcie. Nie, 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 ja.
Czy ty... Nie no, czekaj, czekaj.
Czy oni ci zdejmą tą ten?
Chyba nie.
Chyba nie, byczku, chyba nie zdejmą ci tej.
Chyba tak to nie działa.
<laughs> Ale jest dużo.
Ej, ej, a nie, ten wziął, podniósł dynię,
A, podniósł dynię, która była na ziemi, no ta.
No.
Ona tutaj stała wcześniej, więc bardzo możliwe. Ej, tylko oni nam kradną teraz wszystko. Dobra, daję dzień i to jest mit obalony. No nie mogą nic zrobić w takim razie, więc no, mit obalony i czas na kolejny micior.
No i lipa.
Kiedy dasz magmie lub Blaze'owi miksturę oddychania pod wodą, to on nie będzie otrzymywał obrażeń od wody. Chodzi tutaj chyba o Magma Cube'a i zobaczmy, czy one faktycznie dostają obrażenia od wody, co by było chyba trochę logiczne. Więc zespełnijmy sobie Magma Cube'a w wodzie.
Blazer też? A czekaj, Blazer do wody jeszcze.
On nie otrzymuje obrażeń w wodzie. A Blaze? <laughs> Ej, co jeśli one nie otrzymują? A nie, akurat Blaze akurat otrzymuje obrażenia.
<laughs>
Ale jeszcze raz sprawdźmy tego Magma Cube'a.
Jak się nazywa ten efekt?
Nie no, Magma Cube stary, nic nie ten. Dobra, ale w takim razie no ja już dam teraz ten efekt.
O.
Efekt, give, water, znaczy tutaj najpierw E-type Blaze.
A może musi wlecieć jakby tak w tą wodę.
I teraz water breathing, czyli dajemy tak, dajemy powiedzmy 10 sekund i z efektem 1, stary. Na razie dałem trzem Blazom, którzy gdzieś się na świecie.
Nie. Chyba się pali.
Dałem water breathing i miało być oddychanie pod wodą w takim razie. No, a rzucaj im miksturkę właśnie, no. Przecież można dać w ten sposób.
<laughs> Chyba nie.
Chyba umarł.
No umarł, umarł.
Więc to niestety
Ale Magma Cube działa.
Magma Cube działa, ale Magma Cube po prostu, stary, nie ginie pod wodą.
I...
<laughs> Taka jest różnica.
<laughs> Serio?
No tak, no popatrz, stary.
Lol.
Nawet jak go ty daję, to on sobie ciągle pływa w tej wodzie, więc magma faktycznie... A nie ma innego zwierzęcia z magmą, nie? Nie ma innego. Niestety. No co, no to w takim razie...
Na 1.16 chyba.
No, możliwe... Nie, chyba nie przypominam sobie żadnego magmowego. No dobra, ale w takim razie, no, jak widzicie, mit obalony, no i kolejny mit przed nami.
Bałwan bez dyni topnieje w deszczu.
Dobra, więc w takim razie oczywiście zróbmy sobie bałwanka.
O, on normalnie nie topnieje? Nawet z dynią?
No właśnie, ej, water, znaczy weather rain.
<laughs> What the...
Chciałem komendę water dać. O nie, no ale on bez dyni ginie w deszczu.
<laughs> Bez dyni.
On już, już zniknął.
Ale <laughs> bez dyni, ale bez dyni też topnieje, więc w sumie <laughs> no to prawda, pa.
Dobra. Właśnie.
<laughs> W sumie potwierdzony.
No jakby nie wiem, co miałabym, nie wiem, co bym mu miała dawać właśnie bez dyni, skoro on ginie tak, że...
<laughs>
Przesuń się, o, siema. <laughs> No nie, no to...
Ale w sumie potwierdzony tak naprawdę.
<laughs> No taka prawda, no jest napisane, że bez dyni topnieje w deszczu, no i jak widać, no a daj water breathing, może da się właśnie...
<laughs> Czekaj, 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 dawaj, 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 dawaj.
Dawaj tutaj, dobra, ma efekt na sobie, bo widać. No niestety oddychanie nic tutaj nie zmienia.
Nie, nie. <laughs>
Ej, a może fire resistance, bo może stary trzeba...
Czekaj, fire resistance.
Bo może to go roztapia, stary. Masz fire resistance?
Ej, no, mam, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj, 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 szybko, uwaga.
Nie.
No chyba niestety nie.
<laughs> Chyba nie działa.
Chyba musiałbym mieć normalny resistance, tak jak ty masz na przykład jeszcze chyba ciągle.
Ale w sumie potwierdzony, w sumie potwierdzony.
No więc chyba w takim razie, no mit potwierdzony, bo tak jak jest napisane, ginie w deszczu, więc topnieje w deszczu, więc pączek z różą, masz rację, mit potwierdzony, lecimy z kolejnym miciorem.
<laughs>
Gdy item leży na ziemi i chodzisz wokół niego, to on obraca się w twoją stronę, tylko nie możesz być ani za blisko, ani za daleko. Łapkujcie, żeby widział. Dobra, to sprawdźmy, stary.
A on nie kręci się w kółko po prostu? <laughs> Chyba.
Czekaj, patrz, stary. O, widzisz? Popatrz, obraca się tak jak... Nie, czekaj teraz, o nie, dobra, teraz się obraca tak jak ja, nie widzisz? <laughs> Tylko trzeba się dobrze obracać po prostu dookoła niego.
<laughs> Trzeba z tempem itemu.
Ale nie wiem, czy to nie zależy od tego, żeby zrobić gdzieś w renderingu. Jest coś takiego chyba na Optifine, mogę gdzieś to sprawdzić, ale wydaje mi się, że jest coś takiego jak Dropped Items. Oj, chociaż chyba nie jestem pewien teraz. Dropped Items. O.
Ja nie mam Optifine'a chyba.
Nie, to nic mi nie daje. Dobra, w takim razie ty na Optifine, bez Optifine'a też to nie działa, nie?
Mhm.
Musiałbyś się jedynie obracać. No jak widzicie, nie Ale to ani za blisko, ani za daleko.
<laughs>
Czekaj, to może ja spróbuję tak.
Może tak 3 metry.
Właśnie nie za bardzo, gdzie jest nie za daleko, ani gdzie jest nie za blisko.
4 metry.
Ale to się ciągle obraca chyba.
Pewnie na Bedrock Edition to jest.
Nie, nie mam pojęcia, ale no w takim razie mogło być to na jakiejś starszej wersji, ale no nie było napisane tutaj.
<laughs>
Więc no, 34 osoby, które zostawiły łapkę w górę, najwyżej nie znały się. <laughs> Albo chciały nas trollować. Więc no, w takim razie mit obalony i kolejny mit przed nami.
Prankowali. Gdy lewitujesz i użyjesz elytry, to efekt lewitacji przestanie działać. Wersja 1.15.2.
Ten mit mnie zaciekawił, bo w sumie nigdy nie sprawdzałem, więc w takim razie daję sobie elytrę. To mogę sobie przetestować równie dobrze tak. Weź mi zarzuć może ten, lewitację, stary.
Czekaj. Tylko da się efekt.
Ty tutaj już... Co?
Efektem się da, czy jest spotka?
No możesz mi dać potkę po prostu, Nie ma?
Jest? Nie ma.
Wytyfy! Efekt, give, szymek, lewitacja. Dobra, i dajmy sobie na 10 sekund, tak żeby to w miarę przetestować i o efekcie dwójce. Dobra, i uwaga. W takim razie ciągle się podniosę. O LOL! I normalnie lecę elytrą. Ale to jest... I ja nie wierzę, to ja nie wiedziałem o tym.
Ja też zobaczę, czekaj.
Czyli to jest sposób będzie jak ty...
<laughs>
Co ty zrobiłeś? Jaki ty dałeś sobie efekt? Ty dałeś 20?
20.
Ja jak... Ale faktycznie przestaje działać, ja nie wierzę, ej, to jest...
O nie.
Ja zawsze się w endzie męczyłem, a wystarczyło mieć elytrę na sobie.
Ale pokczam.
Ja cię kręcę, stary. A czemu ty w ogóle latasz bez elytry?
Jak...
O, aha, bo tak creative se lata.
<laughs>
Dobra, jeszcze raz daj sobie na efekt 200, stary, w ogóle. A, nie zadziałało.
Chyba nie działa.
No nie, mam większy efekt na sobie teraz.
Co jest?
Na jaki dałeś? 100?
<laughs> Setkę.
Dobra, ja lecę też na setce w takim razie. O ja jest!
Lecimy, bijemy.
Co to jest? A, że jak za wysoko się podniesiesz, chyba na setną kratkę to chyba jest. Levitate o 50 bloków. No jak widzicie przestaje, mimo że jeszcze miałem, patrzcie, mam na przykład efekt lewitacji, ale on na mnie kompletnie nie działa, dlatego że jestem na elytrze, więc ciekawy mit, chyba najlepszy, w ogóle
No.
nie wiedziałem wcześniej, że elytra całkowicie anuluje efekt, więc da się oszukać shulkery, mit genialny, dzięki serdecznie, no i mit jest potwierdzony.
Szalkery da się oszukać.
Dziękujemy, to ja. Ale to nie ja pisałem. Nieważne, dobra, lecimy z kolejnym mitem. Poprawka mitu. Włącz przy piglinach płytę Pigstep, łapkujcie, żeby widział. W ostatnim micie, znaczy ja to muszę wyłączyć niestety Minecrafta i uruchamiam 1.16, więc się widzimy. Okej, słuchajcie, właśnie jest 99 999 subów, a ja teraz sprawdzam mita, więc to właśnie robię. O, 100 tysięcy wbiło teraz na odcinku!
O.
Wow, świętuję stawiając obsydian.
Pij butelkę z wodą.
<laughs> Więc teraz jeszcze zostało nam 800 tysięcy na tym kanale, więc wbijajcie, słuchajcie, jazda, wyślijcie swojej babci, mamie. Na przykład mama Gotiego mnie ogląda, pozdrawiam bardzo. <laughs> Pozdrawiam bardzo.
<laughs>
Jeśli dobra, ale dobra, w takim razie babcia karłowata od Jeremiego też pozdrawiam, ale dobra, słuchajcie, w takim razie na piglinach musimy sprawdzić.
Babcię karłowatą. <laughs>
Dobra, gdzie jest ten? Jak się nazywa ten box?
Ej, a pigliny to były te stojące?
On się nazywa jukebox, nie? Dobra, mamy jukeboxa. Tak, pigliny to są te stojące. I my to właśnie, <laughs> czekaj, bo 100 tysięcy mi wbiło, ja tu się jaram, a tu jakiś babci karłowatej mówisz, ale dobra, w takim razie dajemy sobie w takim razie CD, gdzie jest, nie, jak się nazywa płyta?
Coś tak by zaczęły tańczyć? <laughs>
Matko, dobra, to się nazywa coś z pigiem, o, mamy, dobra, mamy piglin, mamy tutaj trochę piglinów, jest strasznie ciemno, dlatego ja sobie, o, oczywiście brighta sobie dam tutaj i od razu jest jaśniej i dajemy sobie muzyczkę.
Piggy step.
No i one nie tańczą w ogóle, ja wam puszczę oczywiście, bo wy pewnie nie wierzycie, że tutaj leci.
No skamik.
No i czego nie tańczycie? No i tak, <laughs> o nie, właśnie się zakrztusiłem.
No. <laughs>
Ale no i taka właśnie poprawka mi tu to jest. Dobra, no ja na to straciłem 100 tysięcy, o nie, 100 tysięcy subskrypcji właśnie zniknęło, ale już biliśmy raz. Więc dobra, <laughs> lecimy w takim razie z kolejnym mitem.
No. Jeśli dasz ogniska przed portalem do endu, to portal będzie widoczny przez dym.
Co? Dobra, to lećmy do portalu do endu. Co tutaj robi Wiki?
<laughs> Nie wiem, co tu się stało.
Dobra, ale musimy jakoś to dać przed, więc dobra, te ogniska.
<laughs> Ale jak...
Fire to się nazywa chyba. Campfire, dobra, to dajemy teraz w takim razie tu.
Campfire.
Jest ognisko.
A że pod czy prze...
No właśnie, nie wiem, co oznacza przed.
Chyba, że tak, o, że nie będzie widać przez to.
Właśnie, ej, ja nie wiem, o co chodzi, stary.
<laughs> Chyba coś nie działa.
To jest tak napisany komentarz, że nie mam O nie, czekaj, TP GOT. Czekaj, nie skakuj przez to.
I tylko się odsuń trochę od portalu, żeby mnie znowu nie wpakowało do portalu.
<laughs>
No, ja nie wierzę, dobra. Ale faktycznie, ej, tak prześwituje ten dym. Chyba że on po prostu
No tak jakby, albo on tak się kończy.
O nie, on zawsze jest przezroczysty trochę. Zawsze trochę jest przezroczysty.
No.
Ale zobaczmy jeszcze, jak damy tutaj hejblocka.
Może czekaj.
Dajmy sobie oto.
<laughs> Czekaj, <laughs> dam tego więcej troszeczkę.
Ja dam tutaj, czekaj, czekaj, ja dam tutaj jeszcze to.
<laughs>
Ale nie dawaj tam, po co tak na zewnątrz dajesz te?
Może tak o. <laughs>
Ja, jak tutaj zamknął. No i nic nie prześwituje.
Nie. Chyba
Jakby nie wiem za bardzo, jakby portal będzie widoczny przez dym.
<laughs> Za dużo tego trochę. <laughs>
No ale trochę zawsze portal jest widoczny przez dym, bo jakby ten dym jest przezroczysty, popatrzcie, tam widać tą wodę na przykład przez dym lekko.
No wszystko jest widoczne przez dom. I on jest jeszcze czarny, to jeszcze lepiej widać.
Tak, bo on jest czarny, dlatego on jest tak widoczny. Ale przed? Czekaj, jak przed?
Jak przed.
Bo to jest tak jakby przed portalem.
Chyba że jakby komendą dać zwykły portal i przed tym jakby dać.
Chyba że tak dać i on będzie widoczny mimo że... Nie no, nie widać. Nie widać wtedy tego.
<laughs> Nie widzę.
No nie wiem jakby jak ten, nic nie prześwituje i tak dalej, więc mi się wydaje, że mit obalony, a słuchajcie, to był 11 mit w ogóle tego odcinka, więc no, to jest dlatego, że wbiliście 10 tysięcy łapek, ale wbiliście też 28 tysięcy łapek, więc jeszcze jest drugi dodatkowy micior.
No.
W takim razie przejdźmy właśnie do drugiego bonusowego mitu, a brzmi on: jeśli położysz się spać 13 dnia do czarnego łóżka, to zaatakuje cię Boogeyman. O lol, dobra, czyli to jest chyba jakaś nowa postać. Ja w ogóle czytam w takim razie, co to jest Boogeyman.
Wytyfy?
Słuchajcie, Boogeyman.
To nie jest jakiś bohater?
Zaraz, stary, zobaczymy. Boogeyman jest coś takiego w ogóle chyba na Minecraftowej, stary. To jest chyba jakaś w ogóle, jest o tym film, ale dobra, Boogeyman. Boogeyman, fałszywy mit, według którego w Minecrafcie po położeniu się spać może zaatakować nas tak zwany Boogeyman. Tak jest napisane na stronie Minecraft Wiki, ale zobaczymy, czy faktycznie to jest fałszywy mit i my to jesteśmy od tego, żeby to sprawdzić. Więc dlatego dajemy sobie time set, dobra, którą mamy godzinę?
Jeszcze o 3:00 rano jest napisane tutaj.
Tutaj oczywiście jest to napisane. Mamy dzień, ja zawsze to gubię, ale to gdzieś tutaj jest napisane. Znowu to będę szukał.
Zerowy mamy. <laughs> Zerowy mamy.
W którym to była linijce?
Pod biomem jest.
Pod biomem. Dobra, czyli to jest tu. Local difficulty day 0. Więc w takim razie musimy zrobić teraz time set i dajmy sobie jakąś taką losową liczbę. Zobaczmy, która jest teraz. Piąty dzień.
Pion, 5, 5, 5.
Dobra, dodajmy w takim razie tyle samo. Time add. Ok, mamy... Teraz trzeba uważnie lecieć. Dobra, więc dlatego dajmy sobie 24 tysiące i to powinno nam dodawać jeden dzień.
O, no.
I dobra, i to musi być noc 13, ok, czyli mamy 13 dzień, tak jak widzicie tutaj w tym miejscu.
O.
No i teraz trzeba dać czarne łóżko, czyli dajemy w takim razie bed black. Ok. I kładziemy sobie je w tym miejscu. Ja mam w ogóle strasznie wszystko tutaj rozjaśnione, ale dobra, w takim razie... Ej, stary, weź zejdź! No ja miałem przetestować, tak?
<laughs>
Dobra. I zobaczmy. Nie no, nikt mnie nie atakuje oprócz Gotiego.
<laughs>
<laughs> No nie. Wydaje mi się, czekaj, może survival, a weź wyjdź z serwera, może weź wyjdź z serwera.
A może o trzeciej w nocy? Może o trzeciej w nocy, bo na wiki pisze, że tam miał tego.
Że o 3:00 w nocy, jeśli się pójdzie spać?
No. Wiki.
Którego po położeniu spać można zaatakować. Aha, Boogeyman atakuje gracza podczas snu najczęściej o 3:00 rano. Dobra, która jest godzina teraz tutaj? Jest chyba, że... Czekajcie. Skoro midnight, jak dajemy time set midnight, to jest...
Jest tu napisane, że po polsku nazywa się go bebokiem.
Okej, tylko mi zeszło znowu do dnia zerowego.
<laughs>
Słuchajcie, jest skoro 18 tysięcy to jest północ, to musimy dać 21 tysięcy, bo 21 tysięcy to będzie wtedy godzina trzecia. Więc w takim razie teraz musimy tylko jeszcze raz dodawać sobie, to będzie 10. dzień i teraz musimy raz, dwa, trzy. I mamy godzinę trzecią w nocy o dnia 13. I w takim razie jestem sam na serwerze, jeszcze nie założyłem sobie game mode survival.
Mhm. Piątek 13.
Game mode survival, stary, skąd wiesz, że jest piątek? Nie ma napisane tego na tabie.
No nie wiem.
Nigdzie tego nie ma.
<laughs>
Dobra, w takim razie ja wam pokazuję na tabie, że nikogo na serwerze oczywiście nie ma. Wstałem z łóżka, ponieważ... Czemu wstałem z łóżka? A, bo...
Może moby.
Nie no, bo jest ustawione, że czas się nie zmienia, więc mi ustawia prawdopodobnie tylko spawn point. Czemu mi... Wstaję z łóżka, mi nie klikając nic, ale nic mnie nie atakuje.
Może Boogeyman atakuje.
Ej, co to tak zawsze?
Dlatego nie może.
Ej, to tak zawsze się pokazywało? Patrzcie. O lol, ja to pierwszy raz zauważyłem. A, bo to serduszka chyba tak latają. Dobra, to serduszka tak latają. Dobra, nieważne. Dobra, w takim razie, no myślę, że to jest mit obalony. Chociaż tam wygląda podobnie ziomek do Boogiemana, ale to jest Enderman. Więc no co, w takim razie żegnamy się, możesz bić już na serwer, Goti, więc wbijamy 800 tysięcy na tym kanale już w tym momencie.
Dobra.
Więc zostawcie subskrypcję, koniecznie wyślijcie swojej babci, mamie, tacie i tak dalej. Więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Hello.